Siema wszystkim, z tej strony Lordoxpsm. W dzisiejszym moim kolejnym odcinku chciałbym wam zaprezentować quest u Nyquisty. Nyquisty zawsze mam z, z jej ksywką troszeczkę problem. Nyquista chyba, tak? Dobra. Zaczynamy u niej questa. Yy, rozpoczęto quest. No i co teraz? Udaj się do Tornek po kakao dla Andrzeja, porozmawiaj z Cynthią. A więc idziemy do Tornek, do Cynthii. Ona jest po lewej stronie. Mm, zaraz jak się przeteleportuję u teleportera. Yy, idziemy do teleportera i się teleportujemy do Tornek. Dobra, teraz yy, Cynthia, dobra, jest Cynthia. Czy nie ma kakao sprzeda na sprzedania na yy, do Andrzeja Wobata? No jest. No i co teraz? I teraz idziemy do Ithan. Z Ithan musimy pójść do tej całej Nyquisty. A więc idziemy. Yy, jest Makina. No i wchodzimy do zajazdu Makiny. Teraz do Nyquisty. Jest Nyquista. Dajemy kakao. No i co teraz? Zaczekaj na efekt karmienia Andrzeja Wobata. Jak Andrzejowi? I co? Jeszcze nie zdążyłem tego sprawić. Zaczekaj jeszcze chwilkę. No to co? Widzimy się po krótkiej przerwie. Cześć wszystkim. No i widzimy się po przerwie krótkiej. Witam Was serdecznie po przerwie. No i co? I dalej e, questa e, dokończymy u Nyquisty. No i tak. I co teraz trzeba zrobić? Zdobądź od zielarza Kowalina lekarstwo na bolący brzuszek Andrzeja. Kowalin znajduje się w uroczysku. Więc co? Idziemy przez zniszczone opactwo, a potem mm, jest zaraz uroczysko. <clears throat> Okej, jesteśmy w zniszczonym opactwie.
Słuchajcie, kochani, powoli, niedługo zacznę nagrywać odcinki, jak dojść na jakieś elity. Na razie tą pierwszą elitą to będzie Tropiciel Kotołak. A dlatego na razie Tropiciel Kotołak, no bo jak na mój level, no to tylko na niego na razie mogę pójść. Ewentualnie Astratus, ale na Astratusa no raczej nie będę szedł, dlatego bo on na niego po prostu lotów z niego na mnie nie ma, więc bez sensu na niego iść. Dobra. E, jesteśmy już u Kowelina. Tak. I on każe nam trzy rumianki zebrać. A więc są tu. Raz, dwa, trzy. Są trzy rumianki. No i co? Dostaliśmy rumiankowe lekarstwo. Z tym rumiankowym lekarstwem trzeba przekazać Nyquiście. A więc idziemy do Nyquisty. Zaraz będziemy w zniszczonym opactwie. Już jesteśmy. No i teraz do Ithan. E, powiem wam tyle, że daleko nie jest, e, prawdę mówiąc, z Ithan do Uroczyska. To tylko wystarczy przejść przez zniszczone opactwo i zaraz jesteśmy w Uroczysku. Więc to nie jest daleka odległość. Dobra. E, teraz do domu Makiny. Okej. No i co? Wchodzimy. Okej. I teraz Nyquiście dajemy lekarstwo. No i co teraz? Zdobądź od któregoś z handlarzy stornek ziarna kakaowca. Porozmawiaj z Umbarem. No okej. A więc idziemy do Umbara. No to idziemy na teleport. Jest taka wam powiem wygoda w Margonem, takie coś jak teleport. Szybciej się dostaniemy do jakiejś lokalizacji. Mi się to podoba, takie coś jak teleport. Szkoda, że takich teleportów nie ma naprawdę. <laughs> To by było chyba wtedy bardzo fajnie, jakby takie coś było, no ale to, to nie jest osiągalne.
No ale co? Z Margonem jest wszystko osiągalne. Zanieś kakao Nyquiście. Okej. Więc idziemy. E, przepraszam was, bo na pewno są lagi. W niektórych miejscach mi laguje, więc przepraszam was za te lagi. Staram się jak najwięcej, żeby tych lagów nie było. E, no ale będę się jeszcze starał, żeby w ogóle ich nie było. Będę coś jeszcze tam próbował naprawiać, żeby po prostu te lagi nie występowały. Dobra. No i co? I teraz musimy zaczekać na efekt karmienia Andrzeja Wombata. A więc co, widzimy się znowu po kolejnej krótkiej przerwie. Witam was po krótkiej przerwie. <clears throat> No i dobra, dalej dokończymy quest u Nyquisty. Idziemy. No i co? Otrzymano dziewięć K cztery punktów doświadczenia, otrzymam dwadzieścia pięć K yy, doświadczenia złotych monet. Znaczy złotych monet, nie doświadczenia. E, no i co? Amulet Wombata, e, punkty honoru dostaliśmy chyba piętnaście. E, chyba coś takiego tego. Amulet Wombata jest bardzo, widzę, fajny. Ciekawe, czy lepszy od tego. Zaraz to sprawdzimy. Siła plus dwadzieścia cztery. Mhm. Mm, zręczność. Ma za to wszystkie cechy plus trzynaście, uniku plus dwa, życia plus sto dwanaście I S A. Yy, moim zdaniem zręczność dla łowcy jest potrzebna, więc on zostanie. Yy, no to co? Tyle z tego questa. Yy, będę dalej nagrywał kolejne odcinki. Więc co, do zobaczenia do następnego kolejnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!